Czasem trzeba przyjść do biura, trochę coś popracować. A w zasadzie to nawet nie do biura, tylko do komputera. Ale pewien osobnik, a właściwie osobniczka przeszkadza. O, teraz proszę, odpaliłam kamerę. Taka grzeczna. Co tam za śmiecia znalazłam? Matylda, nie demaskuj nas, że jeszcze nie sprzątaliśmy. Gdzie ty jesteś? Boże, jak ja nie mogę z tym telefonem. O, proszę, tam zaraz z krzesła spadnę i tyle będzie. Tak to bywa czasem. Także może jakieś jabłuszko, o ile się uda samotnie zjeść. I bierzemy się do pracy. Słucham. I tak się tutaj pracuje. W takich warunkach się tutaj pracuje, Matylda. Ale że o co chodzi? Nic nie mamy. Teraz pracujemy. Teraz nie jemy. No, mam jabłko, ale za chwilę.
Nie.
No mam jabłuszko, ale za chwilę. O jest. Taki głodny. <laughs> Ała. Dobra, koniec. Koniec. Muszę nakarmić lwa. Także z tym jabłkiem to jednak samotnie nie będzie, co? Ale zołza. Jęczyco, już, już, czekaj chwilę. Nie ma na nią sposobów. Normalnie za żarełko to wytropi wszystko jak mrówkojad. No już się tak nie oblizuj. Oj, oj, oj. Biedny, głodny pies. Naprawdę. No, magiczne słowo, głodny. Taka jesteś głodna psinka, tak? Ojej. Biedna, głodna psinka. Niekarmiona, niedożywiona. <laughs> Dobra, muszę się z nią podzielić. Masakra. Hej, dzień dobry, witam się z wami serdecznie w nowym dniu. No dzisiaj jak zwykle jedziemy do pracy, nie inaczej. Śmiać mi się chce, bo jest taka mgła. Wczoraj takie piękne słoneczko, a dzisiaj to u, trochę hardcore. Widać mnie średnio na jeża, no ale niestety inaczej nie potrafię sobie poradzić z tym uchwytem i z tym telefonem. A potrzebuję go, ponieważ jedziemy na nawigacji. Ponieważ i jak nie pamiętam jak tam trafić. Więc tak, dzisiaj moim partnerem w pracy jest Matylda, która oczywiście smacznie sobie śpi, ponieważ ona nie ma żadnych stresów ani ciśnień. Ona się wysypia przed dojazdem do placówki.
W momencie, kiedy dojedziemy, jest ready, gotowa do pracy, także tylko brać z niej przykład. Jezu, jak ja bym tak chciała obudzić się przed samą pracą, żeby mnie ktoś zawiózł. Może kiedyś jakiegoś autopilota wymyślę, ale by było fajnie, co? No czad. Dobra, kochani, uciekam na razie, do zobaczenia za chwilę. Dojechałyśmy do pracy, zaraz się pozbieramy. Matylda już tam sobie leży. Już skończyła się awanturować, że chce wysiadać, bo ona to tak jak tylko dojedzie, to nie lubi długo czekać. To już musi być wszystko sofort natychmiast. No, ale widzę, że na razie sobie odpuściła. Także pakujemy się pomalutku i idziemy. Kto to tak chrapie? Tak odpoczywam po pracy, co? O matko. Wielki zaspany pies. Kucha. O Boże, trzeba się przeciągnąć. Spać się psu chce, a tu przyjdzie i gada. Przyjdzie i gada, ale ty masz super tego nosa, wiesz co? Normalnie ekstra. Taki jesteś mój niedźwiedź kochany. Mój niedźwiedź kochany, niedźwiedzica. Moja dziewczynka. Moja dziewczynka kochana. Ale kontaktu z psem nie masz. O nie, kontakt jest. Oko chodzi, czujne. <laughs> Oko czujne jest. Oj, Matylda, Matylda. Ty, ty jesteś aparatka. Dwa metry psa się wyłożyło i śpi. No dobra, już nie będę ci przeszkadzać. Już nie będę psu przeszkadzać. Dobranoc, obudzę cię na żarełko. A propos żarełka, to trzeba iść alpaczkom dać jeść, bo to już dobra godzina dla nich. No i koniec, pies nie kumaty. Nie reaguje, nie wstaje. Punkt. Chyba trafiłam w czuły punkt. Jak to alpakom jeść? Matylda ma być pierwsza, prawda? No tak, ty zostaniesz gwiazda internetów jako najbardziej kłócący się pies o jedzenie. To na pewno.
Będziesz najbardziej kłócącym się psem o żarełko. Mhm. Obraziłaś się. <laughs> Tylko ty tak potrafisz. Ja nie wiem, co to jest za pies. Normalnie obraza majestatu. Odwróciła się tyłem i koniec. Hej, przepraszam, wybaczysz mi. No ty dostaniesz pierwsza. Wybaczysz mi. No weź. Naprawdę, dostaniesz pierwsza kolację. Spoko? Uuu, chyba nie. Tym razem sobie nagrabiłam. Matuniu, no weź, już się nie gniewaj. Dziewczynka. Koniec. Obraza majestatu. I załamka. Będę na kolanach przepraszać. Na to wygląda. Matunia, cichutko. Jak tam szafcik? A kuku? A kuku? No nie, nie zmieścisz się tu. Daj im zjeść w spokoju, no coś ty. Cześć, <laughs> kuku. No nie. No, możesz popatrzeć. Teraz jak inni kolację jedzą. A tutaj jak? Smaczne? Smaczne. Smaczne. Pyszne, Oluś, prawda? Miku. Miku to nawet nie ma czasu z nami tutaj podyskutować. Chłopaki zajęte. Smacznego, uciekamy, nie przeszkadzamy. Jak już tak wszyscy ogarnięci, nakarmieni, właśnie byłam jeszcze tak na szybko w sklepie. I słuchajcie, pada śnieg. Normalnie pada śnieg. Tutaj tak widać, ja nie chcę pokazywać, bo jest dość sporo ludzi pod sklepem. O, właśnie mi tu coś jeszcze kapie i cieknie. Ła, paskudna pogoda, paskudna. Normalnie widać, jak tutaj, o, za mną pada. Mam nadzieję, że to się tak nie rozbuja, bo jutro rano... Ja nawet nie pamiętam, gdzie ja mam jakąś miotełkę do odśnieżenia auta, czy cokolwiek. Nieważne, mam nadzieję, że nie będzie tak tragicznie. Żegnam się, <laughs> żegnam się z wami i do zobaczenia w następnym filmie. Jeżeli film Ci się podobał, pozostaw łapkę w górę i subskrybuj nasze konto, aby być z nami w kontakcie. Pa!